Nieco ponad tydzień później wsiada w samolot do Czech z ambicjami na walkę w Nowym Meście na Morawach, czyli jednej z bardziej kultowych tras w kalendarzu Pucharu Świata. Ta trasa odpowiada Holendrowi i efekt jest zupełnie inny niż przed rokiem. Kończy bowiem wyścig zaledwie minutą do trzeciego wówczas Juliena Absalona. Optyka zmienia się o 180 stopni, a walka z najlepszymi kolarzami górskimi świata staje się namacalna. A przecież już za 3 lata igrzyska w Tokio. Nie ma jednak czasu na wybieganie w przyszłość. Trzeba jak najszybciej wracać z Czech do Belgii, bo już w środę zaczyna się Baloise Belgium Tour, czyli ważna szosowa etapówka. Noga jest, więc trzeba korzystać. Ale takiego obrotu spraw nie spodziewał się chyba sam Holender. Odnosi zwycięstwo już na drugim etapie, pokonując na finiszu samego Philippa Gilberta, czyli zwycięzcę kultowego Ronde van Vlaanderen. Podium uzupełnia nie kto inny jak jego odwieczny rywal Wout van Aert. Wielkie było zdziwienie, gdy Holender po ceremonii dekoracji nie wrócił tak jak reszta drużyny do hotelu w celu regeneracji przed etapem trzecim, tylko zgłosił komisji sędziowskiej, że wycofuje się z wyścigu, spakował się i pojechał do Niemiec, do znanego sobie z roku ubiegłego Albstadt. Pojawia się jednak pytanie, czy na niemieckiej trasie sobie poradzi. Przecież w ostatnią niedzielę ścigał się w Nowym Meście, do tego dwa etapy w Belgii, pokonane kilometry w podróży, a czasu na odpoczynek prawie w ogóle nie było. Powiedzieć, że sobie poradzić, to jak nic nie powiedzieć. Van der Poel kończy Puchar Świata na drugiej pozycji, przegrywając tylko z Schurterem i to zaledwie o pół minuty. 22-latek na dobre rozgościł się w światowej czołówce kolarstwa górskiego.